Wycentrujemy. O. Prawidłowa nazwa, wycentrujemy. Ok. Zakładamy z powrotem kratę. Odwrotnie. Krata założona. I możemy półkorpus teraz założyć. Ok. Podnieść powałkę. Tu też delikatne drapanko. Ok, ta strona już jest czysta. To i mogę tutaj do ula przytknąć, żeby sobie mogły przymaszerować do niego. A my zobaczymy, jak wyglądają ramki po tygo, tydzień temu wirowałem je. Czyściusieńkie, zobaczcie, równe komóreczki są. To jest, i to jest piękne, bo wkładam ramki, one się trochę, komórki się poszarpią od wirowania, a tydzień później są jak nowe, przygotowane do kolejnych zbiorów miodku. Wiadomo, że teraz na chwilę obecną w mojej okolicy i w ogóle to chyba nic nie kwitnie, więc też nie mam się czego spodziewać. Ale zawsze warto przeglądnąć, co tam się dzieje.
De facto to z tego co widzę, to mógłbym tą, ten półkorpus ściągnąć z tego ula. Tutaj już trochę coś przyniosło do tej środkowej ramki. Tu też już coś przyniosły. Znaczy się trochę jakiegoś miodziku. No, tutaj też coś tutaj zbierają. Ogólnie ramki super odbudowane. I pięknie. I o to chodziło. Tu też zapodlewają. Tutaj w każdej tej rameczce coś jest już przyniesione. O. Już jest nowy miodek. Tu jest pusto, ale ramki odbu- komórki odbudowane. Tu też. Tu też jest pusto. I tu też jest pusto. Ok. Wkładamy, centrujemy to tą miodnię, żeby te ramki były tak samo położone jak dolne, czyli żeby, żeby te, to są ścieżki, żeby się pokrywały z tymi na dole. Ok. Wydaje się, że wszystko.